Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku będę przepytywać Mateusza Trąbkę na temat jego życia osobistego, czyli będziemy dokończyć zdanie, czy to prawda, że Mati... Kochasz Marcysię?
Tak, kocham. I mam zespół niespokojnych nóg.
No.
Jak masz takie pytanie, to od razu odpowiadam, że mam.
<laughs> No, a o to jest w ogóle dużo pytań, serio, było, było takie pytania, czy ruszasz palcami, czy masz jakiś fetysz stóp i w ogóle takie pytania były.
O moje... U stóp?
Także w dzisiejszym odcinku o wszystko Matiego przepytam, a jeżeli taki odcinek Wam się podoba, to oczywiście zostawicie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a będzie wtedy tak więcej takich odcinków, czyli wracam z serią Czy to prawda, że? Mamy dokładnie sezon drugi, sezon drugi ekipy, proszę bardzo, więc też sezon drugi Czy to prawda, że?
Sezon drugi.
My mamy teraz kwarantannę dwutygodniową, więc będzie co robić na pewno.
Będzie troszkę kontentu w domu. Ale na przykład dzisiaj już mi się troszkę zaczęło nudzić.
Dokładnie. Ja jeszcze zostawiłam sobie jedną walizkę do rozpakowania, więc jestem, tak sobie stopniowo zrobiłam. Miałam trzy walizki z wyjazdów i pierwszego dnia rozpakowałam pierwszą, drugiego dnia drugą i tak sobie zostawiałam, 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 więc teraz po prostu mam co robić, więc pewnie mi zacznie się nudzić jutro.
Na szczęście mamy widownię dzisiaj, na dzisiejszym odcinku.
Tak, w ogóle wcale cię nie będą stresować.
Także dzięki temu...
Mnie, mnie w ogóle nie stresujecie, dzięki. Czy to prawda, że chcesz zrobić tatuaż na twarzy?
Jasne, że tak. To prawda. Tylko nie wiem jeszcze kiedy.
Ale nadal chcesz?
Chcę.
Kurde no! I właśnie to było też tak, że ja zawsze Ci odradzałam ten tatuaż. Jak przyszedłeś, pamiętam, z tym wężem tutaj fejkowym tatuażem, to ja po prostu się przeraziłam. No bo dla mnie jednak tatuaż na twarzy jest takim już tatuażem zobowiązującym, że...
Ale ja mam ich tyle, że jakiś zawijas tutaj pod okiem sprawi, że prawie nic się nie zmieni.
No trochę tak.
Tak uznałem. Poza tym na przykład podoba mi się jeszcze Bartek, ten co robi nam tatuaże często. On ma tutaj na głowie tutaj coś i też mi na przykład mi się tutaj podoba.
No.
I pewnie kiedyś też sobie zrobię, więc to już jest tak, że jak jest ich dużo, to mam wrażenie, że no aż tak nie zmieni.
To nic nie zmieni?
Ja już jestem przyzwyczajony do tego.
Tak?
Nawet w, Pol- w Polsce nawet znajdziesz osoby, które powiedzmy nie mają, mają ileś tam followersów i gdzieś tam już mają te, te jakieś tatuaże w jakichś takich miejscach bardziej odkrytych. E, to samo jacyś raperzy. Chociaż raperzy to jest troszkę inny przykład, bo oni to mogą robić co chcą.
No tak.
Takie mam wrażenie.
Ale mimo wszystko teraz już trochę nasz content też się zmienił i wydaje mi się, że mm, to jest też fajne pytanie, ponieważ było pytanie, czy to prawda, że wrócisz do swojej serii na kanale z tatuażami?
A zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Po kwarantannie e, mam jeszcze jedną osobę, jeszcze mam ciebie. Muszę, jeszcze muszę pójść z tobą.
Tak, ale pamiętam, że jak mnie kiedyś pytałeś, to ja mówiłam, nie Mati, bo ja nie chcę mieć jakiegoś za dużo tatuaży. A teraz ostatnio Matiemu powiedziałam, Mati, może wznowisz tą serię, bo ja bym w sumie chciała sobie.
No ja jeszcze nie skończyłem e, tak naprawdę jej do końca, no bo jeszcze tak jakby nie było ciebie, nie? I jeszcze nie było Pateca chyba. No, także nie było ciebie, nie było Pateca, także muszę jeszcze dokończyć, żeby w ogóle zacząć ją robić od nowa.
Masz to robić po kwarantannie.
Mam.
Ja już się zgłaszam na ochotnika. Ja też, jakbym miała się też wypowiedzieć odnośnie dziar, to ja też się o wiele bardziej otworzyłam.
Nie ma problemu.
Ja jednak nie jestem aż tak odważna, żeby zrobić takie dziarki, jak ty masz, albo Marcysia ma właśnie, wiecie, na ręce czy coś w tym stylu, ale podobają mi się takie małe dziarki i chciałabym mieć ich jak najwięcej. Czy to prawda, że Tromba grał kiedyś w piłkę ręczną?
Yy, grałem w piłkę nożną, a w piłkę ręczną to taka chwilowa zajawka była, bo na W F-ie tam kiedyś graliśmy w piłkę ręczną i mi się to spodobało, zapisałem się na takie za Zajęcia pozaszkolne, pozalekcyjne, pozalekcyjne, że w tej samej szkole, ale pozalekcyjne.
Poza lekcją... O, no na przykład.
E, I gdzieś tam później byłem, pamiętam, na jednym turnieju ze szkołą, ale to była taka krótka zajawka, no, szybko mi się znudziło.
Czy to prawda, że Tromba nadal gra w Pokémon Go?
No właśnie, to jest świetne pytanie. Gram. Jojo, rajd mamy za godzinę, musimy go zrobić.
Mam już budzik.
Mamy zadanie z Jojem, żeby robić rajdy w Pokémon Go. Kto wie, ten wie. No, ale oni wiedzą.
Ja, ja wiem, bo mi przecież powiedziałeś przed nagraniem, ale w ogóle ja też zauważyłam, że już w L A graliście w Pokémon Go i to też jest takie fajne, że wróciłeś do swojej zajawki sprzed lat, nie?
Ale trochę mi, nie, bo to gdyby nie sytuacja na świecie, to pewnie bym nawet pewnie nie, nie zaczął grać z powrotem w LoLa, tak jak grałem w L A, nie zacząłbym grać w Pokémony pewnie, no bo mia, miałbym bardzo dużo zajęć, bo miałem, każdy z nas miał dużo planów, tak? Na filmy, na wyjazdy, ale to się troszkę pozmieniało, więc trzeba było się dostosować do życia naszego. Tak powiem, stwierdziłem, że a, w sumie jak teraz jest troszkę nudniej, to sobie urozmaicę życie i przypomnę sobie gry sprzed lat, w które grałem, no i w Pokémony sobie teraz gram, bo no bo w sumie, nie wiem, jakoś tak złapałem zajawę.
A ta gra jest taka fajna jak wtedy właśnie, jak zaczynaliście grać w Kar- z Karolem?
Jest, teraz jest fajna, dlatego że bardzo długo w nią nie grałem i jest, nastąpiło tyle zmian, wprowadzone wprowadzonych zostało tyle zmian, tyle generacji Pokémonów, że po prostu teraz jest co robić.
No taki przykład, ostatnio siedzieliśmy w jacuzzi, jak już wiecie, mamy w domu ekipy nowy, nowy zakup, czyli jacuzzi i siedzieliśmy sobie chyba w piątkę albo w szóstkę, nie pamiętam, w każdym razie właśnie też była Marcysia, Marta, Karol, Tromba i my sobie wszyscy gadamy, a Tromba robi tak. I Marcysia tylko na niego, co ty robisz, ty grasz Pokemonem? No, muszę coś zdobyć. I wiecie, i, i tryhardował i właśnie grał, więc no.
Biłem Pokémony. No trzeba, trzeba bić ligę, teraz jest liga w Pokémonach, w P V P jest, chłopie. Ja się muszę bić z innymi graczami, muszę być najlepszy.
No, dobrze, dobrze. <laughs> Czy to prawda, że... Ale to w sumie już było, możesz po prostu przyznać i opowiedzieć jakąś historię z tym związaną, bo nie wiemy dlaczego. Ale czy to prawda, że właśnie nie masz bierzmowania? I skąd się to wzięło, że nie masz tego bierzmowania?
Faktycznie nie ma bierzmowania. Pierwsza rzecz, lenistwo. Gł- to była rzecz, od której się to wszystko zaczęło.
Mhm.
E, tam trzeba było chodzić na jakieś lekcje i e, już tak też nie pamiętam dokładnie tego, ale trzeba było chodzić właśnie, trzeba było robić jakieś zadania też na, na religię.
Do kościoła, na jakieś msze.
Ja też e, nie ukrywam, nie jestem wierzący, więc gdzieś tam to w ogóle nie, nie pasowało po prostu mojemu życiu, no bo jak nie jestem wierzący, to czemu mam chodzić do kościoła i uczyć się jakichś dziwnych rzeczy?
Mhm.
Nie chciałem się tego robić.
No pewnie.
Po prostu to, że byłem, nie, to, że byłem niewierzący plus lenistwo sprawiło, że uznałem, że w sumie po co mi to bierzmowanie.
No to teraz totalnie Cię rozumiem, bo wiesz, dużo osób też nie rozumiało tego, ze względu na to, że nigdy nie wytłumaczyłeś tego. Często o tym wspominałeś, ale nie wytłumaczyłeś dlaczego.
No zawsze mówiłem, że właśnie nie mam tego trzeciego imienia, a wszyscy mają, a ja nie mam.
No. Tak. Czy to prawda, że Mati będzie robił rodzinkę wężów? Czy planujesz jeszcze zakup dodatkowego węża? Bo jak wiemy, Marcysia też kupiła węża, więc już macie trzy.
Mamy trzy. No i właśnie nie wiem. Nie wiem, nie wiem czy jeszcze. No był plan, żeby wziąć tego wielkiego węża, tylko że problem jest taki, że ja też myślę, żeby kiedyś mieć jakiegoś psa, albo może nawet też kota, czy coś takiego, bo lubię te zwierzątka domowe. Węże to też jest gdzieś, gdzieś tam dodatkowy obowiązek. Jak będę, jak będę, jak będę miał ich strasznie dużo, to też muszę każdego karmić.
No tak.
A, a często jest tak, że, no, że jednak trochę na tym schodzi, nie? To nie jest tak, że dasz wężowi i idziesz. Tym bardziej, że ja nie mam tak jak po prostu na przykład jak ludzie mają dużo węży, to je trzymają na przykład w takich pudełkach, że wysuwają, karmią, chowają. A ja mam ładne terraria, muszę wyciągnąć je stamtąd, nakarmić, plus y, czasami one nie jedzą w ten sam dzień, więc jakby dał jeszcze kolejnego, jeszcze kolejnego, to to jest troszkę większy problem.
No i też, i też masz z nimi jakąś taką więź, nie? Że na przykład schodzisz z nimi na kanapę, siedzisz sobie i oglądasz sobie z nimi film, więc to też jest takie fajne.
No dwa są jeszcze spoko, bo mogę mieć w jednej i w drugiej ręce, a jak będą już trzy, to już zabraknie mi ręki.
Kolejne pytanko, co mnie w ogóle zaskoczyło, bo było dużo takich pytanek. Wydaje mi się, że to ludzi ciekawi. Ja na przykład nie słyszałam, żebyś coś takiego miał, ale cię zapytam. Czy to prawda, że masz jakąś nieuleczalną chorobę?
Yy, z tego co wiem, astma jest chorobą nieuleczalną i ja ją miałem jak byłem młodszy i gdzieś tam, z tego co pamiętam, ona jest nieuleczalna, więc teoretycznie mam ją dalej. I jak mam silną alergię, to zdarzy mi się, że mam takie, że, że mnie dusi, ale wtedy przybiega Kasia z Ventolinem, bo Kasia też ma problemy gdzieś tam. Ventolin to jest taki spray do...
Tak, widziałam to.
no. Zapomniałem, jak to się nazywa. Spray.
Inhalator?
Inhalator, tak. To jest inhalator i... O, właśnie, kiedyś miałem inhalator. Inhalatory nawet chyba dwa, którymi musiałem tam psikać e, ileś razy dziennie. I raz miałem nawet taką sytuację w podstawówce na W F-ie, że grałem w piłkę i tak dużo sprintowałem, że w pewnym momencie zacząłem się dusić i nie mogłem złapać oddechu przez jakieś pół minuty.
Przerąbane.
I to był, to był chyba jeden raz, kiedy w ogóle mi coś takiego... To mam astmę taką bardzo po prostu słabą, nie?
Mhm. Czy to prawda, że Tromba poznał się z Marcysią na imprezie?
Co jest młoda? Poznaliśmy się na melanżu?
Całkiem możliwe.
Na tej samej imprezie byłem z, z tym gościem po środku, tam siedzi. Z nim byłem wtedy, z nim byłem wtedy.
Fajnie.
No. Tak, to była jedna impreza.
A czy twoim zdaniem jest jakaś różnica między poznaniem kogoś na imprezie, a na przykład na mieście albo przez znajomych? Czy to w ogóle jakkolwiek wpływa na związek?
Nie, nie. No na związek najbardziej wpływa to, jakie są obydwie osoby i to, jak ten związek później przebiega, nie? Tak według mnie. Możesz kogoś spotkać, jak się potkniesz i wpadniesz twarzą w kałużę i akurat stoi na przystanku i się z ciebie zaśmieje i może go wtedy poznać, a może go równie dobrze poznać, jak lecicie razem samolotem do innego kraju, a może go poznać na imprezie, nie?
No dokładnie, właśnie ja też tak,
A może go nawet poznać na Tinderze. Ja na przykład według mnie każda opcja jest okej. Jeżeli później będzie wszystko w porządku i będziecie szczęśliwi, to, to nie jest ważne gdzie.
też tak uważam i na przykład też jestem tego zdania, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby być razem. Jeżeli na przykład dwie osoby się dogadują, to nieważne jak się poznały, nieważne wiecie jaką miały przeszłość, a ważne, że na przykład w danym momencie się dogadują i jest im razem dobrze. Czy to prawda, że Tromba miał kiedyś lepszy kontakt z Frizem niż teraz?
Ja na to odpowiem tak, że w życiu, jak się ma przyjaciół, to zwykle jest tak, że nie siedzisz z nimi od rana do wieczora codziennie, tylko po prostu są takie, są, są etapy. Bo ja, uwa- ja traktuję, powiedzmy, wujka Łukiego i, i Karola na równi. W sensie nie uważam, że ten jest lepszym przyjacielem, a ten jest gorszym.
Mhm.
E, Obydwoje są gdzieś tam ze mną od początku naszej historii, są, my jesteśmy w trójkę. I po prostu raz z jednym mam lepszy kontakt, raz z drugim mam lepszy kontakt. Było tak, że przecież mieszkałem z wujaszkiem, no to logiczne, że wtedy miałem najlepszy kontakt z wujaszkiem. Mogę sobie z nim codziennie siedzieć wieczorem i rozmawiać.
Mhm.
Z Karolem Różnie bywa, Karol czasami ma też swój świat. I Karol ma też czasami coś takiego, że gdzieś tam ma wysokie ambicje i stara się e, robić te, te, te filmy i czasami zdarza się, że właśnie one są dla niego bardzo, bardzo ważne, ale ja na przykład to szanuję i gdzieś tam jak przez e, pewien czas, czy z mojej winy, czy z jakiejś innej winy, czy z jego winy, nie mam jakiegoś lepszego kontaktu, mnie to aż tak bardzo nie boli, bo wiem, że po prostu jak coś, to zawsze mogę do niego przyjść.
Dokładnie i wydaje mi się, że to też jest tak, że wy nadrabiacie zawsze ten kontakt i zawsze macie z tyłu głowy, że okej, jest tam Tromba, okej, jest tam Karol i to jest takie fajne.
No!
Ja na przykład też mogę Wam powiedzieć z mojej, moich doświadczeń z moją przyjaciółką, że na przykład teraz nie widziałyśmy się trzy miesiące, ponieważ właśnie byliśmy w Stanach, a ja na przykład z nią piszę i uważam, że nic się nie zmieniło. Tak samo częściej na przykład nie widywałyśmy się, bo ja miałam inne studia, ona miała inne i czasami tak jest, że nawet nie musisz się z kimś widywać codziennie, żeby on był właśnie tym twoim najlepszym przyjacielem. Czy to prawda, że masz jakąś fobię?
Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Jeżeli rozróżniamy fobię i lęk, nie? Bo, bo fobia to, że się czegoś tak panicznie boisz, a lęk, z lęku w ogóle chyba da się w ogóle wyleczyć, z tego co tam kojarzę.
Mhm. Tak. No, czasem tak, da się na przykład y, stawić im czoła i często się pracuje nad tym, że na przykład jak ktoś ma lęk wysokości.
Na przykład lęk wysokości wydaje mi się, że da się spokojnie zrobić. Kiedyś miałem lęk wysokości, teraz nie mam, ale na przykład ja mam coś takiego, że jak jestem bardzo wysoko, to boję się podejść do krawędzi. Na przykład nie siądę przy krawędzi, na przykład nie wiem, na dwudziestym piętrze nie siądę sobie tak, że mi nogi zwisają.
No.
Ja jestem taki troszkę wydygany wtedy, ale nie wiem, czy mogę to nazwać fobią.
Raz Karol z Krzychem podjęli próbę, y, żebym ja nakarmiła kameleona i żebym wzięła do ręki świerszcza, to po prostu przez pół godziny staliśmy nad tym, y, nad tym tutaj akwarium, tak się to mówi? Terrarium? O właśnie.
To jest w sumie akwarium, to teraz, teraz jest terrarium, ale to wcześniej było akwarium.
Nad terrarium i nie byłam w stanie tego zrobić, po prostu się rozpłakałam, nie byłam w stanie tego zrobić, a z kolei na przykład mogłabym siedzieć na dwudziestym piątym na krawędzi i, i nie miałabym z tym problemu.
Tam jest kameleon.
To jest tak, że każdy z nas ma coś innego, nie?
Nie no, ja robactwa akurat nie lubię. Nie wiem, czy na, mogę nazwać fobią, po prostu ich nie, nie lubię.
Ale właśnie, przecież ty miałeś to, że po, przed karaluchami spierniczałeś za każdym razem.
No bo nie, karaluchy są obrzydliwe. Nie, boję się na przykład jakichś szerszeni, karaluchy są, karaluchy są dla mnie po prostu obrzydliwe, tak samo karaczany, to są te takie, co jeszcze dźwięk wydają taki dziwny.
No, no, no.
Dosyć podobne, też takie skorupiaki takie chodzące. I na przykład to, jak Patec miał... E, to jak Patec u góry miał te challenge i był w wannie i mu tam wrzucili tam ich kilka, nie ma szans.
Okropne, Jezu.
Ja bym zdupcył z tej wanny, po prostu bym wyskoczył z niej, bym uciekł.
No. Ja też. Czy to prawda, że Tromba ma duże stopy?
Nieprawda, nie mam dużych stóp.
Jakie masz? Marcysia?
Mam normalne stopy, czterdzieści cztery i pół.
I są jeszcze szerokie. Ma bardzo duże stopy.
Szerokie?
No nie gadaj, masz duże stopy.
Ale fajne są. Fajne są te stopy. No, są super.
<laughs> Marcysia przegada. Kolejne pytanie, ale tutaj dla ścisłości chciałabym je tutaj już zadać, ze względu na to, że to jest już coś, co jak ktoś Cię obserwuje, to jak tego nie zna, dajcie znać w komentarzach, czy znaliście odpowiedź na to pytanie, to po prostu powinien, no nie wiem, po prostu powinniście to wiedzieć i tyle.
Powinien się dowiedzieć.
Czy to prawda, że nie lubisz pomidorów?
Tak, to prawda, że nie lubię pomidorów i nawet ostatnio e, polubiłem krewetki, których też nie lubiłem, mm, ale po prostu nie lubiłem ich, e, bo smak mi ich nie pasował, ale ostatnio polubiłem i stwierdziłem, że jeżeli kiedyś pomyślę sobie, a może bym zjadł tego pomidora, to uznałem, że nie. Do końca życia challenge, nie jem pomidora, po prostu. Nawet jak za dziesięć lat się by, by się okazało, że kubki smakowe mi się zmienią i pomidory jednak mi będą smakowały, to nie ma szans.
Muszę to zadać.
Marcysia, nie obrażaj się. Ale jak nie chcesz odpowiadać, to nie musisz. Czy to prawda, że... Bo bardzo dużo plotek było na temat twoich jakichś poprzednich dziewczyn, z dziewczynami, które się pokazywałeś, często na Karola kanale też pokazywałeś się z innymi dziewczynami. Czy to prawda, że Tromba chodził z Basią, która uczestniczyła na przykład w odcinku z Parku Trampolin?
Yy, nie. Basia była bardzo miła, yy, nieraz gdzieś tam się spotykaliśmy, yy, nawet większą, większe grono osób, bo i wujaszek ją gdzieś tam lubił, i Karol, Krzysiu, Michael zresztą też.
Tak. Czy to prawda, że ukrywasz niektóre tatuaże? Czyli na przykład nie lubisz niektórych tatuaży, więc celowo je zakrywasz?
Nie. Ja w ogóle, jeżeli chodzi o do tatuażu, mam takie podejście, że jak już go zrobiłem, to nie mogę, nie mogę mieć w swojej głowie czegoś takiego, że żałuję, że go zrobiłem.
Mhm.
E, gdzieś tam mam w głowie, że niektóre mogłyby wyglądać lepiej, no ale to, to tak jak ze wszystkim, nie? To mam też w głowie, że mógłby mój brzuch wyglądać lepiej, bo jest gruby, no. Więc, że tak powiem, <laughs> jak to jest?
Nie jest.
Jestem taki gruby, że to szok!
No nie jest.
Ale nigdy tyle nie ważyłem.
Inaczej.
Nigdy, nigdy nie miałeś lepszego brzucha, co ty.
I co wy się czepiacie?
Nigdy nie. A, George, co? George chce, żebym dołączył do klubu. Żebym dołączył do klubu. To potem z Sucharem i z George'em na miasto wychodził. Jest?
Jest dziewięć dych.
Ja, ja też mam dziewięć dych.
Prawie miesiąc temu walczyłem o trzycyfrówkę na wadze, żeby mieć, bo trzy cyfry na wadze to już jest taki, powiedzmy, fajny wynik, nie? Żeby mieć stówę, nie?
Tak.
Nie miałbyś pasy przecież. Co ty gadasz?
Nie no, mógłbym mieć, on jest wyższy niż ode mnie, dajcie.
Werka. Serio.
Masuwa by wyjechała, gainer, pięć tysięcy kalorii i chłop za miesiąc waży sto pięć kilo.
Czy to prawda, że chcecie sobie zrobić z Marcysią ten sam kolor włosów? Jak wiemy, mieliście e, niebieskie włosy, zielone włosy ra razem, nie?
Tak, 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 tak. Wtedy y, kupiliśmy farbę, która okazała się nie do, do, dosyć nietrwała. E, no i w sumie szybko zszedł ten kolor. Gdzieś tam mi, mnie się jeszcze trzymał w miarę. Później też przez zaistniałą sytuację na świecie musiałem ogolić sobie głowę, na, bo po prostu nie mogłem wytrzymać z moimi włosami. E, no i nie, wydaje mi się, że teraz sobie posiedzę w takich. Podobały mi się takie włosy, jak mam teraz. Takie blondo-białe, serio.
Kozak. Ej, będziemy wszyscy rodzinką blond, blondasów, bo teraz Karol ma blond włosy, ja mam blond włosy, ty masz blond włosy. Może Marcysia też będzie mieć blond włosy, więc wszyscy, wszyscy będziemy mieć blond włosy.
Marcucha, robisz blond włosy? Jak w końcu będziemy mogli pójść do Sylwii. Boże, nie mogę się doczekać pójść do fryzjera.
No, ja też się już nie mogę doczekać.
Strasznie nie mogę się doczekać pójść do fryzjera.
Już, ja tak samo.
Marzę o fryzjerze.
Czy to prawda, że zrobiłbyś sobie tatuaż w intymnym miejscu? Skoro masz dużo tatuaży.
Mnie w ogóle nie jarają tatuaże w intymnych miejscach, więc raczej bym sobie nie zrobił.
No i dzięki, to jest krótka odpowiedź. Czy to prawda, że Tromba jeździł na moto?
Nie, nie umiem jeździć na motorze. Mój jedyny przejazd na motorze był u, u filmie, na filmie u Karola, w którym z niego spadłem. To, to tyle.
Ale jeszcze.
Ale podoba mi się enduro, takie e, jeżdżenie po jakichś górach, jak Rezi sobie jeździ tam gdzieś tam, e, jak kiedyś, kiedy, kiedyś dawno, tego, dawno temu u niego byliśmy i on na jakiejś takiej, na jakiejś takiej górze jeździł, jeszcze tam z Karolem i to mi się podoba, bo gdzieś tam jest fajna zajawka, że można właśnie poskakać, pojeździć, ale tak po drodze to mnie motory totalnie nie, nie jarają.
No.
Ani jakieś ścigacze, ani nic.
Czyli, czyli widzisz, raz i możesz się odzywać tutaj do, do Matiego i jeździcie razem.
Ja już kiedyś mówiłem do Reziego, że Że by mnie nauczył jeździć na enduro.
Ja też chętnie bym spróbowała. Nowa seria jakaś na kanale, dawaj znać. Czy to prawda, że Tromba nie lubi dziewczyn bez tatuaży? Czy na przykład nie mógłbyś mieć dziewczyny, która nie ma tatuaży?
Raczej to było tak, że mógłbym mieć dziewczynę, która nie ma tatuaży, ale pewnie bym ją namawiał, żeby sobie zrobiła tatuaż.
No właśnie, o to mi chodziło, bo ja byłam mega ciekawa, czy na przykład jeżeli ty masz zajawkę do tatuaży, to też podświadomie szukasz dziewczyny, która ma te tatuaże.
A no to, ta, to na pewno, ale gdzieś tam nie jest to pierwszorzędne, co widzę, nie?
Mus.
Że, że musi być, jak nie, no to, to uciekam.
No, nie jest to mus. Mhm. Okej, kolejne pytanko i to będzie pytanko, które trochę zadam dla beki, ale jednak chciałabym znać twoje zdanie. Czy to prawda, że jesteś pantoflem? Bo... Yy... <laughs>
Nie jestem pantoflem.
Chciałam, chciałam znać twoje zdanie ze względu na to, że na przykład ja nie do końca uważam, że jesteś pantoflem, ale często na przykład dla mnie jesteś po prostu słodki w stosunku do Marcysi i często...
Ja, ja uważam, że nie jestem pantoflem. Uważam, że w sensie to jest, to jest za bardzo, to, to jest, to jest negatywne określenie według mnie.
Okej.
Bo można, nie wiem, dla kogoś być miły i mu powiedzieć na przykład, że no dobra, przyniosę ci. Koledzy, którzy ci powiedzą, że jesteś pantoflem, bo dla swojej dziewczyny na przykład coś robisz. I mam kilku takich kolegów, którzy uważają, że jestem pantoflem, bo dla mojej dziewczyny coś czasem zrobię. Tak samo jak i ona zrobi coś czasami dla mnie. Ja uważam, że, to nie, że nie jest w tym nic złego i każdy związek jest inny po prostu.
Że mi się wydaje, że każdy facet ma w sobie coś takiego, co inni mogliby nazwać pantoflem, tylko po prostu niektórzy to lepiej ukrywają.
Czy to prawda, że chciałbyś zamieszkać w L A?
Tak, oczywiście, że tak. Bardzo mi się podoba Los Angeles, bardzo mi się podobają samochody, bardzo mi się podobają domy, bardzo mi się podoba pogoda, e, troszkę mniej podobają mi się ceny, ale jak zarobię sobie dużo pieniędzy, to wtedy będę miał w dupie ceny.
No, ale tak jest, że jak tam się już mieszka, w sensie my już mieszkaliśmy tam przez trzy miesiące, więc można powiedzieć, że mieszkaliśmy tam, to naprawdę tam jest totalnie inne życie i jak już tam mieszkasz, to masz taką zajawę, że chcesz tam wracać i chcesz tam być, nie?
Nie no, jest fajnie, jest naprawdę fajnie.
No. I totalnie inny vibe. Ktoś, kto tam nie pojedzie, no nie przekona się o tym tak namacalnie, że na pewno będzie chciał tam zostać, nie? E, tu jest trochę abstrakcyjne pytanie, ale chciałabym wyjaśnić też trochę to, nie wiem, czy ty o tym już mówiłeś, ale czy to prawda, że pobiłeś się z Kacprem Błońskim, bo podrywał Marcysię?
Wow.
Czy to w ogóle jest prawda?
Jakie pytanie? Nie, moi kochani, Kasper ostatnio nawet do mnie napisał, e, co to za gra, bo nagrałem sobie Instastory, jak gram w Assassina, bo sobie pobrałem dwie gierki, żeby robić coś na kwarantannie. Nawet ostatnio coś tam napisaliśmy do siebie, więc raczej się nie pobiliśmy. E, mieliśmy się pobić w oktagonie, ale nie wyszło, bo ja ostatecznie nie chciałem. E, I nie, to nie prawda.
E, czy to prawda, że zamierzasz zmienić samochód na nowy?
Na razie nie, ale w L A zakochałem się w innej niemieckiej marce z Bawarii. Krzysiu?
Że zmienisz?
Możliwe, że nie zmienię, ale że będę miał, że będę miał dwa na przykład.
Planujesz coś innego. Okej, o fajnie.
Ale to nie, na, na razie nie. Na razie nie chcę komuś innemu odbierać miana e, właśnie bawarskiej motoryzacji. Prawda, Krzysiu?
Tak, tak.
Tak, prawda, Krzysiu? No. Nie, e, ogólnie bardzo mi się spodobało B M W i uznałem, że fajnie będzie sobie sprawić takie drugie autko, w którym będę mógł sobie więcej troszkę porobić.
Czy to prawda, że zamieszkałeś już oficjalnie z Marcysią?
To raczej ona zamieszka ze mną, prawda?
No chyba tak troszkę wyszło.
Albo raczej z wami.
Nie, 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 to ja oficjalnie zamieszkałem z wami.
Jeszcze sto...
To tak powinno być.
A! Nie zmyślę ani razu na spokoju.
No właśnie, to też jest dobre, że... Nie.
Bo jak wiecie, my teraz mamy, jesteśmy objęci kwarantanną, więc dlatego nie spędzamy w domu.
W niektórych pokojach jest troszkę ciaśniej.
Dokładnie, w niektórych pokojach jest troszeczkę ciaśniej, bo zamieszkali z nami również e, operatorzy, na przykład Radosław, e, montażyści też e, Maciek z Arkiem, więc jest ciekawie, na pewno. Jak wam się podoba, Radosław?
Dobrze, zostałem liczbą mnogą.
Co dostałeś?
Operatorzy.
A!
No, no trochę tak, bo, no bo wiesz, jednak, jednak mówię o tym w liczbie mnogiej ze względu na to, że myślałam też, że Peter z nami zamieszka, ale jednak wrócił do
Jesteś, no chłopie, masz dwie nogi, dwie ręce.
Też tak myślałem do przedostatniego dnia i się bardzo cieszyłem.
dziewczyny. Czemu?
No miałbym trochę mniej roboty, nie?
No bo jak zostałem sam, to wiesz.
Chłopie, ale ile zarobisz, jak tyle pracujesz?
Nie no, jest git, potem dwa tygodnie urlopu i...
No tak, wiem.
Tak tak powtarza cały czas, żeby ludzie wiedzieli.
E.
Tak, tak!
Tak, tak, tak!
Dwa tygodnie urlopu!
No,
Dwa tygodnie urlopu.
Pamiętajcie, że jak coś, to ja teraz pracuję, ale później dwa tygodnie mnie nie ma.
no, dwa tygodnie urlopu.
No tak, bo potem...
A, teraz się tak zmęczyłem, ale za dwa tygodnie już sobie odpocznę.
Nie ma mnie, wyjeżdżam.
Odpocznę.
Ale ja już, ja już słyszałem od George'a chyba z trzydzieści razy, że
Nie.
Ej!
on bierze urlop!
Tak, tak, tak.
Zeszliśmy trochę na inne tory, tory w tym odcinku, także jeżeli taki odcinek Wam się podobał i chcielibyście więcej takich odcinków z serii Czy to prawda, że, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło.
<laughs>
Oczywiście wbijajcie też do Matiego na kanał, tam dużo ciekawych odcinków i...
Na kanał, na Instagrama, nawet na TikToka można nawet.
No na... Te, czekaj, no teraz właśnie jest, wiesz, nawiązanie. I oczywiście na nasze social media wyświetlające się tutaj powyżej, na TikToczka, Instagrama, TikToczka, Instagrama. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!